Cześć wszystkim. Tą rolkę nagrywam w języku polskim, dlatego że kilka moich znajomych pytało mnie się, czy potrafię mówić po polsku. No to proszę Państwa, mówię po polsku i nagrywam teraz taką rolkę. No i tutaj też chcia-, chciałem pokazać, co robię, bo tak zawodowo buduję meble takie. Teraz możecie zobaczyć za, moje, za moimi plecami takie szafy, bo teraz u klienta montujemy w sypialni, będzie tak, będą takie szafy zabudowane. No i dzisiaj chciałem Wam pokazać, bo my pracujemy z klientami indywidualnymi, ale też z biurami architekto-, architektonicznymi. I teraz chciałem pokazać Wam w łazience tak, takie rozwiązanie, które właśnie zaproponował architekt, a my jako wykonawcy już z kolegą zrealizowaliśmy. Тобто zaraz, za chwilę wrócę kamerkę i no i chcę Wam tutaj pokazać, proszę Państwa, to jeszcze nie jest dokończona łazienka, bo jeszcze przyjdzie blat i też umywalka. Co tu myślicie tu za, za, tą, za tymi drzwiami? Co tu może być w środku? Dawajcie, ja Wam pokażę. O, no i patrzcie. Kocioł ogrzewania. I patrzcie, jak my go tutaj e, zamknęli takimi, takimi, e, takimi drzwiami, które otwierają się w, w dwie strony i macie pełny dostęp, tutaj też macie pełny dostęp do tych wszystkich podłączeń i do tego kotła. O. No i się tak elegancko zamyka. No. Się tak elegancko zamyka i już go nie widać. Bo tak naprawdę, jak, kiedy można e, schować ten kocioł za, za te, w takich meblach ładnych, pięknych, to już o wiele lepiej wygląda łazienka. No i patrzcie, elegancko. Także takie rzeczy robimy i staramy się zrealizować każdy śmiały pomysł architekta. No i tak w, w dwójkę z kolegą pracujemy tutaj we Wrocławiu na Dolnym Śląsku, także jeżeli ktoś będzie ciekaw, zamawiajcie, zrobimy meble.